Cześć wszystkim, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Prey i zapraszam Was na materiał, w którym po pierwsze omówimy sobie to, co miało miejsce w piątek 18 lipca w ramach mojego głównego modelu handlowego Prey. Widziałem, że wielu z Was uczestniczyło w tym konkretnym rozegraniu i tak naprawdę dwie pary walutowe, bo i EDEK, i funt zapewniły bardzo porządne setupy. EDEK zresztą zapewnił również bardzo, bardzo sensowny ruch. Wszystko sobie oczywiście omówimy. No i również przejdziemy sobie do tego, jak wygląda cały obecny tydzień pod kątem wydarzeń makroekonomicznych, czego możemy się spodziewać, bo konkretne wydarzenia makroekonomiczne mają w tym tygodniu znaczący wpływ potencjalnie na profil tygodnia, który będziemy mogli zobaczyć, także będzie tego trochę. Również na wstępie chciałbym podziękować wszystkim za naprawdę bardzo dużą garść miłych słów w związku z tym niezwykle ważnym wydarzeniem, jakie miało miejsce dla mnie w ten weekend, no bo jak zresztą doskonale zdajecie sobie sprawę, jestem już po drugiej <laughs> stronie mocy, moi drodzy, także tak to wygląda. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję dla wszystkich osób zainteresowanych, wszystko wyszło perfekcyjnie, wszystko się udało. Natomiast, no cóż, moi drodzy, no nie zwalniamy tempa, mamy poniedziałek, ale mimo że mamy poniedziałek już i nowy tydzień, no to przejdziemy sobie oczywiście do tego na samym początku, co miało miejsce właśnie w piątek w tamtym tygodniu, ponieważ mimo że niestety nie mogłem uczestniczyć w tym setupie, no z wiadomych przyczyn, no to w tym momencie i tak warto to omówić, ponieważ wielu z Was w tym uczestniczyło i jak najbardziej była to dobra decyzja, jak zresztą widać, biorąc pod uwagę generalnie mój model, to bardzo duża część rzeczy się zgadzała. Jeśli chodzi o wydarzenia makroekonomiczne, które miały miejsce właśnie w tamten piątek, czyli 18, no to tutaj nie ma wiele o czym mówić, poza tym, że po prostu tablica była pusta. Jeśli chodzi o mój główny koszyk handlowy w ramach mojego głównego modelu handlowego Prey, no to nie mieliśmy tutaj żadnych znaczących wydarzeń makroekonomicznych, które mogłyby wpłynąć właśnie w mocny sposób na zmienność, oraz nie mieliśmy żadnego bank holiday. Warto tylko wspomnieć, że mimo wszystko był to CPI Week. No i zresztą ten piątek pięknie ten CPI Week mimo wszystko zakończył, jeśli chodzi o to. I zaraz przejdziemy sobie również do wydarzeń makroekonomicznych na następny tydzień, czyli na ten właściwie obecny. Natomiast przyjrzyjmy się najpierw temu, co miało miejsce właśnie na Edku i zaraz przejdziemy sobie również na funta. Więc moi drodzy, jeśli chodzi o Edka, no to tutaj zanim przejdziemy sobie cały taki replay wszystkiego, co w tym momencie miało miejsce na rynku, gdzie po prostu przewiniemy sobie taśmę, to trzeba powiedzieć jedną rzecz. W ramach maksymalnego zakresu, który wtedy zaoferował mój Prey Model, mieliśmy niemalże 1 do 6 R, a w ramach zwykłego, prostego 0,3 ADR jako targetu mieliśmy niemal 1 do 4 R. Więc jest to fenomenalny wynik, fenomenalny zakres, jeśli chodzi o to, co zaprezentował nam oczywiście mój model. Dobrze, ale w tym momencie wyrzućmy sobie teraz, moi drodzy, wszystko, wyrzućmy sobie cały cały zbędny tutaj szum na wykresie w tym momencie i przejdźmy sobie bezpośrednio do tego, co widzimy oczywiście, co mogliśmy widzieć w momencie, kiedy rynek znajdował się w tym miejscu w poniedziałek, zanim zebraliśmy rzeczywiście jeszcze Asian Session Range. Więc jak zwykle, moi drodzy, czekanie na zebranie którejś ze stron jest to bezapelacyjne. No i miało to miejsce już o godzinie, tak jak widzicie, 1:30 zaczęliśmy zbierać Asian Session Range Low, więc fajna odnoga cenowa nam się tutaj utworzyła. Byliśmy poniżej północy czasu nowojorskiego, czyli poniżej True Open. Bardzo dobra przesłanka. Moi drodzy, rzecz, która jest jeszcze fenomenalna w przypadku tego typu przesłanek, to oczywiście jest to, że zwróćcie uwagę, jak zachowała się północ. Północ, moi drodzy, od razu zaczęła dystrybuować cenę w przeciwnym kierunku. To jest bardzo dobra rzecz. Mało osób zwraca na to uwagę, ale to jest definitywnie bardzo, bardzo dobra przesłanka. Krótki przerywnik reklamowy dla głównego partnera na tym kanale, czyli oczywiście szeroko nagradzanego brokera Tickmill, który na pierwszym miejscu kładzie satysfakcję z korzystania z ich usług oraz przede wszystkim bezpieczeństwo waszych środków, bo są one ubezpieczone. Jest to broker w pełni regulowany przez Unię Europejską i tak jak zawsze, moi drodzy, to co się nie zmienia, bo tak jak widzicie, szata graficzna u nich na stronie się zmieniła, to to co się nie zmienia, to fakt, że macie minus 10% ode mnie na prowizję w przypadku konta RAW. Wystarczy, że napiszecie na maila, który teraz wyświetli Wam się na ekranie, albo po prostu maila podanego w opisie tego materiału. Dacie znać, że jesteście ode mnie i niezależnie, czy macie konto założone z mojego linku, czy też nie, czy zakładacie w ogóle nowe konto, czy macie stare konto. Każdy z Was ma prawo do tych minus 10%. Mam nadzieję, że brzmi fair. Dziękuję Wam jak zawsze za możliwość posiadania partnerstwa na tym kanale i dziękuję Tickmillowi za to, że w dalszym ciągu wspiera moją twórczość, nie wpływając na jej merytoryczną część. Zapraszam do dalszej części materiału. No i teraz oczywiście warto powiedzieć, jak wyglądało price action dalej i przede wszystkim w jaki sposób mieliśmy tutaj pierwsze reakcje. Pierwsza reakcja od tego BC, które tutaj ma miejsce i zaczęła rzeczywiście zawracać rynek. No i ktoś mógł tutaj niestety złapać się na tym, jeśli nie oglądał mentorshipa uważnie, coś o czym mówię bardzo często w przypadku Edka i funta w szczególności, to to, moi drodzy, że oczywiście szukamy jak zawsze ostatniego swing high'a, który doprowadził do zebrania low Asian Session Range. I zamknęliśmy się o godzinie 1:40 rzeczywiście powyżej tego swing high'a i ktoś by mógł powiedzieć, no to super, pakujemy się w pozycję. Otóż jak zwykle nie do końca, moi drodzy, bo mamy jeszcze kontekst DXY, o którym trzeba pamiętać, o którym powtarzam jak zacięta płyta. I niestety, ale o godzinie 1:40 na Edku, na DXY, no nie mieliśmy nic szczególnego, nie mieliśmy żadnego market structure shifta, bo nawet jeśli weźmiemy pod uwagę właśnie te equal lowsy, które również wpasowywują się w strukturę rynku, no to mieliśmy, moi drodzy, fail to displace. A jak już doskonale zdajecie sobie sprawę, w ramach Edka i w ramach funta, o czym powtarzam cały czas, jak zacięta płyta, DXY musi zachowywać się perfekcyjnie. Nie ma mowy tutaj na to, w szczególności jeśli chodzi o Edka, który stanowi większość DXY. Tutaj naprawdę nie ma pola do jakiegokolwiek jakiegokolwiek manewrowania tą ceną. My dajemy to w przypadku Kanadyjczyka, Australijczyka, czyli par walutowych, które powiedzmy sobie szczerze stanowią, nawet najczęściej nie stanowią w ogóle DXY w żaden sposób albo stanowią w jakiś marginalny, jeśli chodzi o inne pary walutowe, to i tak jak chodzi o ETK, tutaj na przede wszystkim DXY wszystko musi się zgadzać. I tak jak widzicie tutaj o 1:40 tego market structure shifta po prostu nie było. Więc co nam pozostaje? No moi drodzy, no przede wszystkim pozostaje nam nic innego, jak oczywiście czekać dalej, ponieważ na ten moment nie ma tutaj sensownej reakcji, za którą moglibyśmy podążać. No i zresztą widać, w jaki sposób rynek zaczął później realizować ten zakres. Ponownie mieliśmy konkretnego sweepa i ponownie mamy następnego swing high'a, który się tutaj utworzył. Wiele osób pyta się, co w tym momencie, kiedy dzieje się coś takiego, że rzeczywiście rynek zaczyna zawracać, DXY tego nie potwierdza. Czy czekamy dalej, czy odpuszczamy, co my tak naprawdę w tym momencie robimy? Moi drodzy, i to jak zawsze zależy przede wszystkim od struktury, bo jest duża różnica między tym, kiedy po prostu mamy taką strukturę jak tutaj, czyli mamy odnogę cenową, która trafia do tego order blocka, tak jak widzicie w tym miejscu, a rzeczywiście powyżej tego swing high'a mielibyśmy zanegowanie jakiegoś order blocka i tak dalej. To jest bardzo duża różnica. Mimo wszystko ja i tak większości osób polecam to, że jeśli wydarza się już sweep, wydarza się market structure shift, jeżeli zaczynacie dopiero śledzić mój model, ja bym odpuścił, bo to mimo wszystko wtedy w przypadku tej konkretnej pary walutowej bardzo często, jeśli nie rozumiemy kontekstu, to nie chodzi o to, żeby tutaj starać się bez po prostu żadnego namysłu, bez kontekstu łapać każdego market structure shifta. To nie na tym ma polegać. Natomiast to, co rzeczywiście się tu bardzo dobrze wydarzyło, to przede wszystkim, moi drodzy, fail to displace, które później miało miejsce, nie tylko tutaj, bo zaraz zobaczycie, że jest to na tle również wyższych interwałów, więc mieliśmy tu fail to displace, no i później rynek zaczął ciągnąć rzeczywiście. Mieliśmy porządnego market structure shifta o godzinie w tym momencie, zaraz sami zobaczycie, na razie cena się akumulowała i o godzinie 2:50 w tym momencie czasu nowojorskiego mieliśmy naprawdę bardzo porządnego już market structure shifta powyżej tego zakresu, który tutaj jest. No i znowu pytanie, jak to wyglądało na DXY i jeśli chodzi o DXY i drugą 50, no to tutaj przesunęliśmy tonę w tym momencie ostatnich dołków, bo tak jak widzicie, przesunęliśmy ten dołek, moi drodzy, i następny dołek, i ten dołek, więc jest to zdecydowanie bardzo, bardzo dobra oznaka. Dodatkowo możecie sami zobaczyć na ETK to, co tutaj ma miejsce.
I jeszcze na chwilę Wam cofnę taśmę, bo to jest bardzo, bardzo istotne. Zwróćcie uwagę na moment na interwał 15-minutowy. To, co ja mówię Wam bardzo często, czyli jaką drogę musiałaby przejść świeca w momencie, kiedy się zamykamy do zebrania 15-minutówki ostatniego swing high'a. No tak jak widzicie, jest to różnica. Tutaj zdecydowanie musimy spodziewać się tych kilku świec. Natomiast zwróćcie uwagę, jak to wygląda w momencie, kiedy mamy to następne wejście, które wydarza się o 2:50 w tym momencie już w zgodzie z DXY, czyli w zgodzie z wymaganą przesłanką w stosunku do naszego oczywiście modelu. Zwróćcie uwagę, jak wtedy wygląda 15. Dokładnie na tej samej świeczce mamy również Market Structure Shifta na interwale 15-minutowym, więc jest to szalenie, ale szalenie istotna przesłanka i porządna przesłanka, czyli przed wcześniejszą stratą doskonale nas chroni po prostu samo DXY. DXY, które jest nieodłącznym elementem i nie zapominamy o nim. Jeśli za ktoś zapomina, najlepiej sobie ustawić duży wykres, nie wiem, na drugim monitorze albo checklistę i ma być to podkreślone, moi drodzy, nie ma wejścia w pozycję bez potwierdzenia na DXY w ramach mojego głównego modelu handlowego Prey. No dobra, ale jak to w takim razie wyglądało, jeśli chodzi o samą przyczynowość, bo to jest również oczywiście szalenie, ale to szalenie istotne. Moi drodzy, dwie przepotężnie istotne kwestie. Po pierwsze, bardzo duże BC, które tu widzicie. Przeogromne BC na interwale H4, to sobie tylko wszystko tutaj zmienimy, żeby to nam zniknęło. Aha, poczekajcie, bo tu już zaznaczyliśmy sobie oczywiście również to, więc szybciusieńko teraz usuwamy to z tego interwału, więc mamy, moi drodzy, bardzo duże BC i to nie byle jakie BC, bo to BC, do którego trafiliśmy, jednocześnie jest w akompaniamencie zinwertowanego CB, które tutaj mamy. I tak jak widzicie, to właśnie od niego również cena się odbiła, więc mamy podwójną tak naprawdę przyczynowość w ramach tego BC. Mamy zinwertowane CB, zinwertowane BC. Ale co jest jeszcze istotniejsze, to to, że interwał H4, tak jak widzicie, również pokazał nam fail to displace. I coś, o czym mówiłem w materiale stricte o fail to displace na swoim kanale, bardzo często to to, że jeśli prześledzimy reakcję, ostatnią reakcję, to bardzo, ale to bardzo często jest tak, że jeśli dana reakcja failuje w tym momencie, po prostu robi fail to displace, czyli nie przesuwa rynku, to będziemy odnosić się właśnie do tych ostatnich wszystkich reakcji, które tu miały miejsce. Tu mamy bardzo dużego knota, bo jest to knot związany z newsami, więc nie ma się co oszukiwać. Zanim dojdziemy do niego, to może potrwać, ale wszystkie ostatnie wierzchołki, trzeba powiedzieć jasno, te ostatnie reakcje w ramach tego CB będą testowane, bo nie przesunęły one rynku. Więc mamy przepotężną ilość przesłanek, bo poza fail to displace, no to mamy H4 BC, H4 zinwertowane CB, Więc jest tego naprawdę bardzo dużo. Na interwale H1, no moi drodzy, również podobna kwestia. Również w tym momencie mamy tutaj sweep przede wszystkim tych equal lowsów w ramach tego, moi drodzy, BC, które również się tu znajduje. No i sami możecie zobaczyć, jak dobrze to wszystko, moi drodzy, się komponuje w ramach oczywiście później już wszystkich potwierdzeń. No i oczywiście, biorąc pod uwagę, moi drodzy, te założenia, no to pytanie, gdzie take profit, gdzie take profit, moi drodzy? No standardowo, jeśli ciężko nam wyznaczyć, to po to nam jest właśnie 0,3 ADR. Jeśli nie chcemy atakować tutaj w szczególności jakichś właśnie equal highsów, equal lowsów, to po prostu zakładamy, że to 0,3 ADR może być naszym wskaźnikiem, albo po prostu proste 1 do 2, 1 do 2,5, jeśli widzimy, że pozwala nam rynek na więcej. Po prostu tu musicie już dopasować sobie to do swoich możliwości, tego, jak chcecie rozgrywać model Prey, czy chcecie szukać później runnerów powyżej 0,3 ADR i tak dalej, i tak dalej. To jest wasza kwestia. Model Prey to jest po prostu model, który ma zawsze dać minimum 1 do 2 i 0,3 ADR, jak wskazuje minimum 1 do 2, to znaczy, że to jest ten moment jasno i mechanicznie określony. No i sami możecie zobaczyć, jak później pięknie cena ciągnie tak naprawdę tutaj nam do powyżej Asian Session Range. Tu też wiem, że niektórzy powyżej Asian Session Range lubią wychodzić, bo się boją tych zawrotek, natomiast sami możecie zobaczyć, jak pięknie cena później nam dystrybuuje. Więc to jest pierwszy model, który pojawił się w piątek. Nieco bardziej tricky, bo trzeba było śledzić dokładnie DXY, ale to mówię tricky trochę prześmiewczo, bo DXY jest nieodłącznym elementem mojego modelu, żeby po prostu no tutaj nie można o tym, moi drodzy, zapominać. Dobrze, przejdźmy sobie teraz na funta. Na funta, który w piątek również nawet miał jeszcze bardziej clean strukturę, bo tutaj mieliśmy naprawdę bardzo, ale to bardzo porządny setup również jeśli chodzi właśnie o samego funta. Więc standardowo zaczniemy sobie, moi drodzy, od tego, że prześledzimy sobie całą strukturę również na funcie, moi drodzy, i zobaczymy, jak to wszystko tutaj nam po prostu w tym momencie ciągnie, jeśli chodzi o samego funta. Więc biorąc pod uwagę moment, kiedy zaczęliśmy zbierać Asian Session Range Low, w tym momencie ostatni swing high, który się tu wydarzył, no to jest w tym miejscu, więc trzeba powiedzieć jasno, no struktura jest dosyć wysoko. No ale utworzyliśmy później już nowego swing high'a, który utworzył się tutaj. Tu ostatni swing high, jeśli źle to nazwałem, to przepraszam. Ostatni swing high to miałem na myśli. Następny swing high utworzył się w tym miejscu. No i kolejno zaczęliśmy przesuwać rynek niżej. Jeśli chodzi o to, no to tak jak widzicie, zaatakowaliśmy tego swing high'a, tworząc equal highsy, no ale poszliśmy dalej niżej w tym momencie, więc nie mówimy tutaj o zamknięciu się świecy powyżej. Cały czas ta struktura nam się pięknie tu przesuwa, więc co do funta sytuacja była naprawdę bardzo, ale to bardzo jasna. Następny swing high, który ma miejsce, jest tutaj, no i tak jak widzicie, po nitce do kłębka śladem struktury możemy sobie bez problemu iść.
No i ponownie tutaj o 2:35 wydarzył się właśnie porządny market structure shift. No i przede wszystkim, moi drodzy, standardowo to, co nas interesuje. Uwaga, uwaga, po raz kolejny DXY. Poza oczywiście parametryzacją CBDR, Asian Session Range, wszystko się zgadza. Asian Session Range również bardzo porządna akumulacja. Ja uwielbiam, kiedy Asian Session Range jest takie wąziutkie i naprawdę tutaj pod tym kątem wygląda to fantastycznie. Północ czasu nowojorskiego również piękna dystrybucja. No i lecimy na DXY, nie ma co czekać, moi drodzy. Co DXY w tym momencie zrobiło, jeśli chodzi o funta, moi drodzy? Druga 35. Tak jak widzicie, po raz kolejny mamy sytuację, w której funt robi, moi drodzy, co? Fail to displace w ramach tego dołka, ale w ramach ostatnich equal lowsów, które tutaj utworzyliśmy, no to mamy już przesunięcie rynku ponowne razem z tym wejściem. To znaczy, zwróćcie uwagę, przesunęliśmy je po raz pierwszy tutaj i to był ten ostatni equal lowsy, które zostały przesunięte. Rynek poszedł wyżej, zrobił fail to displace. Tak jak widzicie, nie byliśmy w stanie przesunąć rynku powyżej. Mamy kolejne fail to displace, tym razem na DXY i ponownie zamykamy się poniżej tych equal lowsów o godzinie 2:35. Niejako później następne świece zamykają się tutaj, tak jak widzicie, na tym retracemencie i druga 50, tak jak w przypadku na etku, przesuwa już resztę. To jest jedyne, co tutaj jest, moi drodzy, tricky, że tak jak widzicie, tutaj ta struktura rzeczywiście leci wyżej, natomiast tworzy fail to displace. Nie można o tym, moi drodzy, zapominać, że jeśli rynek nie przesuwa się wyżej, to jest to również informacja. Jest to szalenie, ale to szalenie istotnie. Więc funt troszkę tutaj zrobił zamieszanie, jeśli chodzi o to, natomiast rzeczywiście zamknął się powyżej o tej drugiej 35, jest to bezapelacyjne, przedstawiając nam naprawdę później bardzo, bardzo ładny run powyżej tych konkretnych szczytów. No i tak jak możecie sami zobaczyć, jednocześnie również tworząc na interwale 15-minutowym market structure shifta, więc tutaj to są, moi drodzy, te dwie rzeczy, o których warto pamiętać. To jest przede wszystkim, moi drodzy, DXY, to jest rzecz pierwsza, a druga to jest to, jak blisko mamy do konkretnego market structure shifta na interwale 15-minutowym. Im bliżej, im to jest jasne, intensywne, tym mamy większe prawdopodobieństwo tego po prostu, że rynek poleci dalej. No i to jest, moi drodzy, standardowo, gdzie oczywiście take profit, no to, o czym mówię zawsze, patrzymy, jak to wygląda z perspektywy 0,3 ADR, czy potencjał jest spory, a potencjał był bardzo duży, bo 0,3 ADR w tym momencie wskazywało nam niecałe 1 do 3 R, no i tak jak widzicie zresztą bez problemu cena to osiągnęła. Więc po raz kolejny tutaj bardzo duży plus dla modelu Prey, jeśli chodzi o to.
W tym momencie, moi drodzy, tak pięknie nam funt również to oddał. Dobrze, moi drodzy, więc to będzie na tyle, jeśli chodzi o takie stricte omówienie tego. Tak jak widzicie, no to, o czym trzeba pamiętać, o czym mówię cały czas już jak zacięta płyta, to jest DXY i bliskość tego, gdzie mamy Market Structure Shift na interwale 15-minutowym i jak to przede wszystkim wygląda w skali tego, o czym mówię w ramach modelu. Przejdźmy sobie natomiast, moi drodzy, teraz szybciutko jeszcze oczywiście do tego, jak wygląda sytuacja na ten tydzień, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne, żebyśmy o tym pamiętali, jak wygląda generalnie sytuacja makroekonomiczna w tym tygodniu. Przede wszystkim, moi drodzy, dzisiaj brak newsów. Poniedziałek z brakiem newsów, poniedziałek, który no, jest, moi drodzy, rozdaniem dopiero kart, więc jak doskonale większość zdaje sobie sprawę, ja po prostu trzymam <laughs> ręce pod dupą w dniu dzisiejszym, nie pozwalam sobie na nic, bo szczerze wam powiem, no taki poniedziałek bez newsów dla mnie i jeszcze jutro nie ma nic szczególnego, no to ja czekam po prostu, aż rynek pokaże mi karty, czekam, aż zobaczę coś tak naprawdę, co będzie w zgodzie z jakimkolwiek, już nawet nie tyle profilem tygodnia, ale przede wszystkim tym, co jesteśmy w stanie w ogóle osiągnąć, a taki poniedziałek, no to wiele mi nie mówi, wiele mi nie daje. No i w tym momencie mamy jutro na funcie o 11:15 przede wszystkim tutaj newsy, które wykluczają nam handel, no bo jest to 11:15, więc funt skreślony, reszta jeszcze jest jak najbardziej ok, o ile przede wszystkim już rynek zacznie pokazywać jakieś sensowne ruchy. Środa bez newsów, ale za to czwartek jest pod kątem oczywiście stóp procentowych na euro. Także czwartek raczej uważamy przede wszystkim, moi drodzy, bo tak jak widzicie tutaj tych newsów na Australijczyku już w kontekście czasu londyńskiego mamy również newsy, więc ja raczej czwartek po prostu odpuszczam i będę trzymał ręce pod tyłkiem, jeśli chodzi o wszystko, bo później na funcie też newsy. Ja po prostu trzymam ręce pod tyłkiem. Wiem, że Kanadyjczyka tu stricte nie ma, ale to jest po prostu taki dzień, gdzie ja raczej nie chciałbym uczestniczyć na rynku, bo za dużo po prostu newsów ma miejsce w ramach mojego koszyka handlowego, więc tutaj ciężko będzie mi mówić o tym, żeby sensownie podchodzić do tego w sposób pragmatyczny i zarządzać ryzykiem. No i oczywiście jeśli chodzi o piątek, no to 8:00 mamy tutaj retail salesy na funcie, więc tylko funt skreślony. I to tyle. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym materiale. I teraz chciałbym jeszcze takich słów kilka na koniec, bo ja zdaję sobie sprawę z tego, że nie raz, nie dwa, wy również możecie być w takiej sytuacji, kiedy pojawi się taki setup na przykład, pojawią się takie setupy i nie będziecie w nim uczestniczyć z jakichś losowych przyczyn, z przyczyn na przykład takich jak ja, że może będziecie brali ślub, może wydarzy się jakieś inne wydarzenie, trochę masło maślane, które spowoduje, że nie będziecie w stanie uczestniczyć w tym setupie.
I moi drodzy, co się wtedy zazwyczaj dzieje? Jaki mechanizm się pojawia? Przede wszystkim standardowym mechanizmem, który wtedy tworzy się w naszej głowie, to to, że oczywiście pojawia się FOMO, czyli Fear of Missing Out. Boimy się, że coś utraciliśmy. W tym momencie nawet to już nie jest ta sytuacja przed, tylko już po, czyli utraciliśmy jakąś okazję, no to tak, no to teraz pewnie rynek nas za to ukarze, tak? Zostaniemy ukarani przez nasz system przez to, że nie zabraliśmy tego trade'a. I jakie myślenie się pojawia? Najgorsze, co się wtedy może wydarzyć, to to, że następny setup będzie stratny, czyli na przykład następny setup pojawia się stratny, my go zabraliśmy, no i zaczyna się obwinianie samych siebie. To znaczy, co się pojawia? Przede wszystkim pojawiają się jeszcze większe wyrzuty sumienia, że przecież gdybym wziął ten piątkowy setup, to to, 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 to i to. No i to jest najgorsza rzecz, którą możemy sobie robić, moi drodzy, bo to zaprzecza przede wszystkim temu, na czym polega sensowne rozgrywanie systemu. Mój model jest stworzony w taki sposób, że po pierwsze jest wysoce skuteczny, więc nie ma się co martwić, nawet jeśli to my jakoś popełnimy dany błąd, ale jeśli z jakichś przyczyn losowych nie możemy uczestniczyć na rynku i zachowujemy kapitał nie robiąc głupot, bo wiemy, że nie mamy na to czasu, to to jest, moi drodzy, bardzo dobra decyzja. I system nie będzie nas za to karać, tylko wynagrodzi nas za to, że przede wszystkim trzymaliśmy się z tyłu, jeśli nie byliśmy w stanie tego systemu prawidłowo wykonywać. Bo to, że pominiemy raz za czas zyskowny setup, dlatego że nie mieliśmy czasu po prostu go zebrać w wysoce skutecznej strategii, która nie jest na granicy zyskowności, tylko rzeczywiście prezentuje dużą ilość zyskownych setupów, to nie jest, moi drodzy, nic strasznego. To jest naturalna kolej rzeczy, która się pojawia i nie ma w tym nic złego, a my zachowywaliśmy kapitał i to tyle. Moi drodzy, to jest po prostu normalna rzecz. Rozgrywa się resztę dalej, nie katujemy się, nie robimy niczego tutaj po to, żeby wskazać, jak bardzo złym było pominięcie tego setupu, bo takie rzeczy się wydarzają i trading nie ma być rzeczą, która przez jedną pojedynczą rzecz, przez na przykład jeden ma jakiś mały błąd albo pominięcie na przykład danego setupu, jest przekreślona cała nasza praca. Takie myślenie absolutne, które się pojawia w przypadku handlu na rynku, absolutnie najczęściej doprowadza do skasowania konta, bo wpadamy nagle w ciąg jakichś głupich decyzji, no nie? Tego, że staramy się odrobić coś po prostu, w czym nie uczestniczyliśmy. I zwróćcie uwagę, do czego to prowadzi. To zawsze prowadzi do tego samego, że na przykład zaczynamy robić głupoty, zczyścimy połowę konta, zczyścimy na przykład połowę naszego challenge'u w danej prop firmie i później jaka jest rozmowa z samym sobą? Jasna cholera, przecież to była tak mała rzecz w skali tego wszystkiego, co teraz spieprzyłem, a wystarczyło wtedy powiedzieć, okej, nie ma problemu, jedziemy dalej.
I jaki mały byłby to pullback albo brak w ogóle jakiegokolwiek retracementu na naszej krzywej kapitału w stosunku do tego, co zrobiliśmy przez naszą reakcję na to konkretne wydarzenie. I warto bardzo dobrze sobie to zapamiętać, bo trading to jest maraton, szczególnie nawet ten krótkoterminowy, to jest maraton, w którym liczy się duża ilość rozegrań, w którym patrzymy na to, w jaki sposób wygląda efekt dużej liczby rozegrań, a nie bierzemy pod uwagę jednego małego pojedynczego rozegrania. To jest zbiór rozegrań, który ma doprowadzać nas do zyskowności, a nie jedno pojedyncze rozegranie, nad którym skupiamy się po prostu jak nad rozlanym mlekiem przez następne kilka godzin i płaczemy, albo przez następne kilka tygodni, jak to wszystko poszło nie tak. Nie, moi drodzy, takie sytuacje będą się zdarzać i trzeba być kompletnym ignorantem, żeby mówić komukolwiek, że tak nie będzie. Nie jesteście robotami, takie sytuacje będą się zdarzać i system ma to uwzględniać. Trzymajcie się, bądźcie bezpieczni. Do następnego. Cześć!